Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, moi kochani, e, moi najdrożsi poranni e, oglądacze, fit maniacy, wszyscy, którzy jesteście tutaj ze mną. To jest wasz czas i ja jestem bardzo zadowolona, że się tutaj spotykamy, bo to oznacza tylko jedno: dbamy o siebie, chcemy mieć zdrowie, chcemy mieć dobry nastrój i chcemy po prostu, żeby ten wtorek był dla nas łaskawy i taki będzie. Moi drodzy, dzisiaj specjalne ćwiczenia. W ogóle ten tydzień będzie taki dla seniorów. Moi drodzy seniorzy, jest czas kwarantanny. Ja wiem, że wszyscy raczej siedzimy w domach, ale w domach też można fajnie działać. Możemy ćwiczyć, dbać o formę i naprawdę nie schodzić z naszego dobrego nastroju. I ja postaram się Wam to wszystko pokazać, ale kochani, to nie jest tak, że seniorzy, że ja określam w ogóle taki senior dla mnie to jest osoba, która nie ma w ogóle żadnej granicy wieku, bo kiedyś myślałam, że to jest, nie wiem, sześćdziesiąt pięć plus, a teraz już wiem, że to nawet nie jest osiemdziesiąt plus, więc tutaj seniorzy to są osoby początkujące, osoby, które zaczynają swoją fit przygodę albo po prostu mają ochotę się delikatnie poruszać, rozruszać ciało, całe ciało i mieć energię na cały piękny dzionek. Widzę, że jest nas już dużo. Przywitam się z Wami. Cześć Sebastian, hej. Ćwicz dzisiaj z nami, bo to będzie bardzo dobre dla Ciebie. Małgosia, Ania, dzień dobry. Agnieszka, dzień dobry. Moja mama, dzień dobry. Mama, koniecznie zestaw ćwiczeń będzie dla Ciebie. E, o, Gosia pisze, trzeci żelazny poranek gdzieś. Wow, no to będzie wspaniała moc. Ilonka, witaj. Wiola. Ktoś tu jest bar- w bardzo dobrym humorze z rana. Mam nadzieję, że Wy również jesteście w dobrych humorach, co? I zrobimy wszystko, że nawet jak teraz jeszcze tego humoru nie ma, to po tym żelaznym poranku na pewno będzie. Jesteście gotowi? Nic nie będzie. Ada pisze, witam, ja nie senior, ale robię.
A to właśnie o tym mówiłam, nie senior, ale robimy. Ja osobiście uwielbiam te zestawy ćwiczeń i bardzo często je wykonuję, do nich wracam, bo one mają w sobie fajną moc. Kochani moi, zaczynamy? Dobra, no to ruszamy. Zaczynamy od marszu. I teraz tak, dostosowujemy swoje tempo do własnych możliwości. Ja czasami mogę troszeczkę przyspieszyć, bo to takie wrodzone A D H D, ale wy sobie róbcie we własnym tempie i nie złoście się na mnie, że coś jest za szybko, albo w razie czego mnie tutaj proszę strofować i powiedzieć: Olka, troszkę wolniej. Mhm. Więc na razie marsz. Kładziemy dłonie na ramionach i w tym marszu robimy takie obszerne krążenia do tyłu, żeby otworzyć klatkę piersiową, poruszać łopatkami, napełnić się dobrą energią i cały czas oddychamy. Uwaga, e, e, kierunek odwrotny, czyli teraz krążenia, takie motylki do przodu. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Opuszczamy ramiona i teraz wędrujemy do przodu, żeby się ze mną przywitać. I jak jesteśmy już z przodu, unosimy jedno kolano. Wracamy do tyłu, unosimy drugie kolano. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm. I z tym jednym wznosem chcę, żeby już popracować nad równowagą. Niech ta dynamika będzie zachowana. Uuu, tak jest. Jeszcze chwila. Przód i tył. Zobaczcie, czy niczego tam z tyłu nie potrącicie, a jeśli nie ma miejsca, to oczywiście maszerujemy z przodu. Jeszcze chwila. Rozgrzejmy się. Zobaczcie, ramiona cały czas pracują. Tu wyprostowany, łopatki delikatnie ściągnięte. To nasze cardio. A teraz wiecie, co dodamy? Dodamy wykop nogą i bach! I wracamy. I druga noga, bach! Super! I bach! Podnosimy nogę w miarę naszych możliwości. I bach! Super! Ostatnie dwa powtórzenia. Hop i tył. Doskonale. Splatamy ramiona na wysokości barków i teraz będziemy robić skręty do boku, właśnie z ramionami, wystawiając drugą nogę do tyłu. Rozruszamy dzisiaj całe ciało. Nie ma, że boli. Nasza kwarantanna będzie bardzo fit, będzie w dobrym nastroju i wyjdziemy z niej z taką formą, jakiej świat nie widział. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, dzisiaj porobimy różne takie sporty i pierwszym naszym sportem będzie wiosłowanie, więc wyobrażamy sobie, że mamy tutaj wiosło, chwytamy je, nieważne, nawet jak nigdzie, nigdy nie pływaliście, to nie ma znaczenia. I teraz zaczynamy wiosłować, jedna do przodu i druga. Jeśli naprawdę nie wyobrażacie sobie, jak się wiosłuje, to <laughs> wyobraźmy sobie, że jesteśmy na dobrej dyskotece, włączamy sobie muzykę, szalejemy naszymi biodrami, ręce również pracują do przodu i rozruszamy całe ciało, czyli możemy albo płynąć kajakiem, bach, no biodra w kajaku akurat tak by nie, e, nie pracowały, albo jesteśmy na dobrej dyskotece. I nie boimy się naszych ruchów. To jest ważne, rozruszać ciało, całe ciało, dobrze się bawić. Macie to? To jeszcze troszkę. Niech te biodra wejdą w ruch, mocny ruch. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow, mamy to. Będziemy wystawiać teraz nogi do boku. Jedna, druga. Jedna, dołączajcie do mnie, bo zaraz dodajemy ramiona. Ramiona otwarte koło uszu i teraz noga do boku, ramiona góra. Wydech, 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 wydech. I osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, nisko na nogach, dwa i jeden. Zostajemy ze złączonymi nogami, niech one będą tak delikatnie zgięte, żeby tutaj pracowały nasze uda. Pochylamy się do przodu i robimy teraz nożyce ramionami. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Prawe ramię zostaje z przodu i teraz podnosimy tułów i unosimy lewą nogę. Opuszczamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lewa ręka z przodu, podnosimy się i prawe kolano idzie do góry. Jeśli trudno nam utrzymać równowagę, nogę po prostu wysuwamy, żeby ta równowaga była. I schodzimy raz na pięć, dwa, trzy, cztery, pięć. Prawa ręka do góry, lewe kolano do góry. Opuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podnosimy się, łapiemy balans i jeszcze dwa takie powtórzenia. Trzy, cztery, pięć. Kolano do góry, ramię do góry. I ostatni raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. I kolano do góry. Fantastycznie, moi drodzy. Step touch, czyli krok dostawny. Jedna, druga, jedna, druga. Tak, możemy troszeczkę przejść do przodu, do tyłu, żeby nam się nie nudziło. Nisko na kolanach i niech ten krok dostawny będzie taki solidny. Niech te nogi się ze sobą połączą. Mamy to? Rewelacja. To teraz będziemy iść do przodu, ale troszeczkę innym krokiem. Prawa noga przed lewą, lewa do boku. Lewa przed prawą, prawa do boku. Bach, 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 bach i jest! I wracamy, tylko że teraz prawa do tyłu, lewa do boku. Bach, bach.
Do tyłu to musimy nogę stawiać z tyłu i cały czas delikatnie zgięte kolana. Prawa przód, lewa bok, lewa przód, prawa bok, prawa przód, lewa bok i dodajemy ramiona mocno do boku i tył, hop, i tył, hop. Macie to? Czuję, że mamy. To jeszcze raz. Przód i przód i przód. Jeszcze dwa do przodu. Raz, dwa i do tyłu. Bach, bach. Super! Bach, bach i bach. I marsz, marsz. Maszerujemy we własnym tempie, we własnym zakresie podnosimy kolana i ramionami. Głęboki wdech, ramiona do góry i z wydechem takim szerokim łukiem opuszczamy. I jeszcze raz wdech i wydech. Opuszczamy. Świetnie. Będziemy teraz robić step touch, ale to będzie podwójny step touch, czyli dwa razy i dwa razy wracamy. Raz, dwa. Raz, dwa. Dodaj ramiona, ramiona do boku. Dwa. Tak jak chcielibyśmy przybijać piątki osobom, które stoją z boku. Dwa. Raz. Ja z wami przybijam piątasy. Raz. High five. Yeah. Nisko na kolanach, plecy wyprostowane. Raz, dwa. I teraz idziemy do boku. Dwa. I nogę wystawiamy w bok. Trzy i cztery. I raz, dwa. I noga do boku. Raz, dwa, trzy. I łapiemy ten ruch. Dwa do boku, cztery noga w, do wewnątrz. Dwa, trzy, cztery. I raz, dwa. I cztery, trzy, dwa, jeden i dwa do boku. I cztery, trzy, dwa, jeden i dwa do boku. Cztery, trzy, dwa, jeden. Maszerujemy. Moi drodzy, jak wam jest, jak się czujecie? Chyba wszystko jest ok, dlatego możemy pójść dalej. Będziemy teraz szły, szli do przodu takimi delikatnymi podskokami. Znowu jesteśmy na dyskotece, na łące. Jest w nas bardzo dużo lekkości i gdy już znajdziemy się w miejscu docelowym, to prawa noga idzie w przód i prawa noga idzie tył, a lewa cały czas sobie stąpa w jednym miejscu. I teraz też biodra w ruch, biodra w ruch, krok, mambo, prawa przód, prawa tył, prawa przód, prawa tył. Nie bójcie się tych ruchów, kochani, rozruszamy się. Ja bardzo chcę, żeby do tego treningu wracać nawet dwa, trzy razy dziennie. Dobra, i teraz będziemy się obracać, czyli prawa noga nas prowadzi. Hop, hop, hop i jeszcze prawa, prawa i obrót, i bok, i bok, i bok, i bok. I mamy to, no to lewa strona. Prawa stoi w miejscu, lewa przód i tył.
Przód i tył. Super. Jak tam? Macie to? Przód i tył. I rozchulamy biodra. Wow. Tył. Jeszcze chwila. I co? Obrót, czyli lewa bok, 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 bok i przód i tył. I wracamy do mambo. Jeszcze chwila. I obrót, obrót, obrót. I przód i tył. I to już ostatni nasz obrót. I raz, dwa, trzy, cztery. I wracamy, pamiętajcie, naszym krokiem na, y, y, krzyżujemy nogi i do boku, krzyżujemy w tył i do boku, krzyżujemy do boku, krzyżujemy do boku i do przodu. Wow! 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 I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. Zostajemy w takim szerszym rozkroku i robimy taki step out, czyli e, opuszczamy delikatnie biodra, zginamy kolana i skręcamy tułów do boku. Hop, hop. Dodajemy ramię, hop. Pokazujemy, my tam idziemy, tam się skręcamy. Mocno, daleko. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, pięta do pośladka. Heel back. Patrzcie. Mhm. Cały czas na delikatnie zgiętych nogach, ramiona przód, tył i walczymy. <laughs> Haha, dopóki nie złapiemy tego kroku. Osiem, osiem, siedem, siedem, sześć, sześć, pięć, pięć, cztery i trzy i dwa i jeden. Jest, let's go. Chodźmy dalej. Stajemy ze złączonymi nogami i teraz będziemy <laughs> robić narciarstwo, czyli odpychamy się kijkami i jedziemy na naszych biegóweczkach. Nasz kolejny sport, co? Jeszcze chwila. Hop. I mocno do tyłu, niech popracują nasze plecy. I sześć, pięć, cztery, super, trzy i dwa i jeden. Wstajemy i łączymy łokieć z kolanem. Niech popracuje również brzuch. Łokieć z kolanem. Jeszcze trochę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I cardio, marsz i podskoki. Przód, przód. Aha, bawimy się. To jest właśnie wprowadzenie się w dobry nastrój. A kto nam zabroni zabawy w domu? Nikt. Jeszcze chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Doskonale.
To co? Moi drodzy, jeszcze mamy sport. Pływanie! I to będzie pływanie żabką. Czyli delikatnie pochylamy się do przodu, pępek do kręgosłupa, nogi delikatnie zgięte, wyciągamy ramiona w przód i mocno zgarniamy wodę w tył. I wydech. I przód, i do tyłu. I bach. I czujecie, co się dzieje z łopatkami, jak one pięknie obejmują całe plecy, podnoszą się do góry i później spadają w stronę bioder. To jest bardzo dobry ruch, tylko nie chcę, żeby tutaj podnosić głowę. Czyli patrzymy w dół, patrzymy na swoje czubki palców, żeby szyja była bezpieczna. I płyniemy! <laughs> No, żaden basen nie jest potrzebny, żeby pływać. To jeszcze sześć takich ruchów. Pięć, wow, cztery. Do przodu wyciągamy i do tyłu. Dwa i jeden. I maszerujemy, <laughs> ale jeśli jest już taki full energii, to możemy sobie delikatnie potruchtać w miejscu. To mi się też bardzo podoba. Łohoho. Jeszcze troszeczkę te plecy otwieramy tutaj klatkę piersiową, żeby przez cały dzień mieć dobrą postawę i y, łokcie do tyłu. Albo w marszu, albo właśnie delikatne podskoki i taki ruch, żeby też niczego nie przeciążać, żeby poczuć tę moc w łopatkach, żeby otwierała się klatka, oddalały od siebie obojczyki, ale to ma być wszystko świadome, delikatne. Super. Cztery, trzy, dwa i jeden. Ok. Stańcie teraz w troszkę szerszym rozkroku. Zrobimy skłon i będziemy robić skrętoskłony. Taki już pomalutku kończymy, żeby jeszcze skręcać kręgosłup, wyciągamy ramię i tutaj ten opad tułowia niech będzie taki w miarę naszych możliwości, kolana delikatnie zgięte, ale nie chcę, żeby plecy były okrągłe, chcę, żeby plecy wyciągały nas mocno do tyłu, tutaj głowa ciągnie mocno w tył. I bach, bach, bach. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, zrób skłon i teraz zaokrąglamy plecy i rolującym ruchem przechodzimy do stania. I na zakończenie, kiedy głowa już jest w pionie, to robimy krążenia barkami do tyłu, takie też obszerne. To też jest ćwiczenie takie dobre na naszą górę tułowia, na klatkę piersiową, na postawę i uwaga, zmiana kierunku do przodu, barki. Trzy, dwa, jeden. Odstawmy teraz nogę do boku, unieśmy rękę nogi wystawionej i skłon do boku. Wydłużamy cały bok tułowia.
Aha, spójrz ponad ramieniem delikatnie na sufit, żebym ja miała pewność, że ta klatka jest zwrócona tam, a nie tu, tam, a nie tu, wiecie. Ona musi iść do góry. Ojejku, przyszła to nasza niunia, tak? Będziesz z nami ćwiczyć tak na sam koniec. I druga strona, druga strona. Wystawiamy drugą nogę, ramię do góry i skłon. I teraz też niech ten skłon będzie w miarę naszych możliwości. Mnie interesuje to, żeby tutaj rozciągać ten bok tułowia. Mmm, super. Czuję, widzę, że to wszystko mamy. Ok, wróć do centrum. Spleć teraz dłonie w koszyczek. Aha. Odwróć koszyczek dłoni wnętrzami, o tak, na zewnątrz. Wyciągnij się, wyprostuj, podciągnij kość ogonową pod siebie, żeby nie zapadać się w lędźwiach. I teraz przeniesiemy ramiona nad głowę. Mhm. Weźmiemy wdech i z wydechem zrobimy skręt w prawo. Prawe biodro idzie do przodu. To taki bardzo mały ruch, ale bardzo fajny dla naszego kręgosłupa. Z wdechem wróć do centrum i z wydechem skręt w drugą stronę. Wróć do centrum. Teraz ten koszyczek dłoni odwracamy i takie dłonie kładziemy na naszej potylicy, żeby jeszcze fajnie popracować klatką piersiową, czyli odkładamy głowę na nasze dłonie, patrzymy delikatnie w górę i robimy sobie taką poduszeczkę z naszych dłoni. Łokcie kierujemy na zewnątrz i jest nam po prostu bardzo dobrze teraz. I niech mi ktoś powie, że nie jest. To znaczy, że nie ćwiczy. Ale wszyscy, którzy ćwiczą i robią te ćwiczenia, to czują już tę moc, tę wtorkową naszą piękną energię. Dobra, z wdechem wyciągnij ramiona do góry i z wydechem opuszczamy. Jeszcze raz wdech, ramiona do góry, napełnij płuca powietrzem. Z wydechem opuść i ostatni raz wdech, ramiona do góry, wyciągnij je mocno, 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 przyciągnij się i z wydechem opuść. Teraz połącz dłonie na wysokości klatki piersiowej, dociśnij do, do siebie mocno dłonie, otwórz dłonie, dociśnij jeszcze raz i otwórz, dociśnij, otwórz i teraz przyspieszymy, zrobimy taką dynamikę. Bak, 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 bak i mamy to! Kochani moi drodzy, bardzo dziękuję za wspólne ćwiczenie, a to brawa dla Was, że byliście, że ćwiczyliście, że wykorzystaliście czas taki, żeby Wam było po prostu dobrze i mam nadzieję, że tak było. Ada pisze, ale czas do pracy, jasne, ale przy, przy takiej rozgrzewce, po takich ćwiczeniach to praca będzie samą przyjemnością. Okej, jesteście, ajajaj, fajosko, napiszcie mi. Justynka pisze, e, Olu, super, bardzo się cieszę, super pies, miłego, zawsze miłego. Kraków ćwiczy, żelazne poranki dają moc, wow, no my tutaj się spotykamy z wielu miejsc i w Polsce, i, i, i w ogóle na świecie i to mnie też bardzo cieszy. Kolejny żelazny poranek będzie w piątek, tak jak powiedziałam, ten tydzień będzie tygodniem seniora. Jutro na Instagramie wrzucę taki fajny trening na ramiona, bez żadnych akcesoriów, więc wszyscy będą mogli wykonać. A wiecie, o ramiona też warto dbać, bo one potrzebują mocy, żeby mogły dobrze działać. W czwartek na YouTubie pojawi się filmik z ćwiczeniami dla seniora i w piątek na Żelaznym Poranku również będzie, będą ćwiczenia odpowiednie dla seniorów. Bardzo mocno Was pozdrawiam, życzę udanego dnia. Jeszcze tutaj przeczytam, bo pojawia się dużo komentarzy. Marysia pisze, dzięki za poranny rozruch, cała przyjemność po mojej stronie. Aneta, dziękuję również. Ania, Ełk pozdrawia, również pozdrawiamy. Ełk, jaka pogoda w Ełku? U nas tak jest dzisiaj trochę pochmurno, ale chyba ma wyjść słońce, więc fajnie. Super, dzięki, miłego dnia. Dziękuję Wam bardzo i do następnych razów. Pa! <laughs>